Patrz, patrz jak skubaniak wyczaił patent. Zobacz go. On już ma sposób.
Tak, już jest koniec. Już dziecko umie się obracać na plecki. O, coś, coś się nóżki zaplątały. Tak, no, nogi mi się zaplątały, bo w tą stronę jeszcze się nie obracałem. Ale za dwie, a tą nóżką trzeba się odepchnąć.
No, tak, zabiorę mu pieluchę.
Oj. Dupa się nie chce obrócić.
A Gugu?
O, dam sobie radę, zobacz.
A Gugu? No, powiedz teraz już nie ma ćwiczeń na brzuszku, tak?
Mam was w nosie. <laughs> Już się umiem obracać i możecie mi, i możecie mi naskoczyć.
<laughs> I się cieszy, zobacz. I patrz, i się cieszy. Tak? I się cieszy. Au!
Au!
<laughs> A ty spryciarzu. Tak? To to tak się obraca ślicznie. Ojejku! Ojojojoj! No, ale ty jesteś już duży. O, no! I powiedz, nie ma już ćwiczeń. Tak, rodzice, bujajcie się. Tak, przechytrzyłem was. Tak? Poćwiczymy znowu? Nie?
No chodź, jeszcze raz.
Jeszcze raz się obrócisz, zobaczysz, jak wyćwiczysz, to już będzie super.
Dojdziesz do wprawy.
To już w ogóle nie damy z nim rady. Ciach! Balem, balem, wódz! Szybciej nie dało rady, nie? <laughs> I się cieszy, zobacz.
I znowu się cieszę, ty piorunie mały.
Patrz, jak zachwycił, nie? Tak, zobacz, jak on szybko załapał, nie? I teraz już nie ma żadnych ćwiczeń głowy. Nie, już teraz jest tylko fik, fik, idę, idę, powiedz jeszcze chwila i pójdę. I będę chodził gdzie chciałem. Ojej, już, już pedałujesz.
Gdzie biegniesz?
<laughs> Tak? Agu! Agu! Agu!